Witam Was bardzo serdecznie. Tak jak obiecałam, w końcu nagram Wam filmik z moją kolekcją lakierów. I za... na pewno będą dwie części, od tego zacznę. I w pierwszej części skupię się na lakierach firmy Claresa, a w drugiej części wszystkie inne firmy, które posiadam, a jest ich dosyć sporo. Tylko po prostu mam mniejszą ilość tych lakierów. Zacznę od wartości technicznych. Lakier Claresa. Jest to buteleczka pięć mililitrów. Termin ważności to dwadzieścia cztery miesiące od, od dnia otwarcia. W tym przypadku mam kolorek biały. Nie są złe te lakiery, ale jednak mam mieszane co do nich uczucia. To jest biały. Wystarczą dwie warstwy, żeby uzyskać taki efekt bieli. Następne kolory to jest seria Blooming. Posiadam trzy kolory z tej serii. I do tego jeszcze jest potrzebny thinner, ale to o tym może wspomnę przy bazach, preparatach i topach. Tutaj mam kolor żółty. On tworzy taki efekt chmurki bardziej. Tu mam kolor różowy i kolor niebieski. Kolor niebieski ogólnie jest uważany za najładniejszy z tej serii, więc bardzo go polecam. Ale w sumie tylko ten, tą, ten jeden kolor, ten jeden wariant. Następny kolor, jaki, który, jaki chciałabym Wam pokazać, to jest kolor szary, również z firmy Claresa. Tak jak mówiłam, wszystkie dzisiaj kolory będą z firmy Claresa. Kolorek dwieście sześć. Ogólnie y, pędzelek mają w porządku. Jedyne, co bym w tych pędzelkach zmieniła, to to, że dodałabym troszkę więcej włosia do niego. To jest takiej grubości pędzelek. Ostatnio jestem zakochana w tych pędzelkach z Indigo, więc będziecie wiedzieli, o co mi chodzi. Yy, pędzelek z Indigo jest na pewno krótszy, a z kolei, tak jak Wam w drugim filmie pokażę, jestem również zakochana w pędzelkach z Eveline. Następny kolor to jest Pink pięćset jeden. I to jest ten kolorek. On jest dosyć jasny, więc tutaj potrzeba co najmniej trzy warstwy położyć. Zauważyłam, że ma ten kolor tendencję do zastygania bez lampy. Wystarczy światło słoneczne, naturalne i on zaczyna zastygać. Tutaj mam kolor Purple sześćset jeden. Taki delikatny lawendowy kolor. Tu on jest też dosyć przezroczysty, więc tutaj też radzę dodać co najmniej trzy warstwy.
Następny kolor to jest kolekcja Mermaid. To jest taki delikatny kolor z drobinkami. Mam nadzieję, że będzie to dla Was widoczne, że on ma drobinki. Mam również y, wersję Mermaid w kolorze żółtym i w kolorze niebieskim. Jak widzicie, bardzo lubię te trzy zestawienia kolorystyczne. To bardzo przypomina, akurat ten kolorek bardzo przypomina efekt z ręki. Tu mam kolorek niebieski i kolorek żółty. Z tyłu jest podpisany Mermaid, jest ponumerowany, więc na pewno znajdziecie te kolory, jeśli któryś Was zainteresuje. Następny kolor jest to kolor Nude sto pięć. Nie wiem, dlaczego akurat tego kolorku nie mam na wzorniku, ale jest to bardzo taki delikatny, nudziakowy kolorek wpadający w brzoskwinie. W większości z Was na pewno się spodoba. Kolejny kolorek, tutaj mam taką piękną fuksję. I to jest kolor pięćset czterdzieści. Bardzo fajny, nasycony kolor. Y, jeszcze ładnie wygląda, jak będzie podbity białym spodem. Więc jeśli mogę Wam poradzić, to sobie podbijcie jakimś fajnym kolorkiem od spodu i naprawdę super wyjdzie Wam efekt. Następny kolor to jest Coral zero zero dwa. Z tego co wiem, w tej kolekcji mają cztery odcienie. I mam mieszane uczucie co do tego koloru, bo nawet przy cieniutkich warstwach mi się rozwarstwiał. Więc nie wiem, czy to już jest wina moja, czy lakieru, ale nie jestem zadowolona z tego efektu. Kolejny kolorek Neon numer pięć. Też fajny kolor. Super krycie, idealne na lato. Mam jeszcze z tej serii zielony kolor, też dosyć porządny. Jednak zielony kolor, tak jak wiadomo, że ciężko uzyskać fajne krycie neonowe. Jestem super zadowolona z tego koloru. Wystarczyły z tego co pamiętam dwie warstewki i już było pełne krycie. Jest to ten kolor. Claresa czterysta dwadzieścia trzy. Jakbyście chcieli, wszystkie lakiery podlinkuję Wam na dole.
Gdybyście szukali jakiegoś konkretnego, tak jak po kolei Wam o nich opowiadam, tak będą podlinkowane. Następny kolor. Tutaj mam taki delikatny glitter numer sześć. To akurat dostałam w prezencie ten lakier. Jestem z niego super zadowolona, bo na czarnym kolorze daje super efekt drobinek. Na białym tak nie będzie go dobrze widać, ale na czarnym naprawdę fajnie się go podbija. Kolejny kolor to jest neonowy zielony. Z tego jestem o wiele mniej zadowolona niż z tego różowego, numer pięć. Tutaj zdecydowanie musicie podbić białym, żeby dostać jakiekolwiek krycie zdatne do noszenia. Troszkę bardziej jestem zadowolona z tego numer, numerku Claresy osiemset dziesięć. To jest standardowa kolekcja zielona. I tutaj już jest lepiej widoczne krycie, jednakże trzy warstwy dla mnie to jest minimum. I tutaj kolejny kolorek, który jest prezentem. Jest to kocie oko od Claresy, dokładnie jest to kolor numer dwa. Bardzo fajnie wychodzi, łatwo się aplikuje. Z tym, że potrzebujecie oczywiście do niego magnes, jak do każdego kociego oka z kolekcji lakierów hybrydowych. Przepiękny kolor miedziano-złoty na czarnej bazie. I ta czarna baza już jest oczywiście zawarta w środku. Brown trzysta osiemnaście. Przepiękny miedziany kolor. No i niestety już ostatni z tej serii. Mam Wam do pokazania kolor różowy, też fajny na czarnej bazie. Jest to taki mocno fuksjowy, zamoczony brokat. Można to rozumieć w dwojaki sposób. Albo na czarną bazę różowe drobinki, albo w przezroczystą bazę, ale wtedy musi być naprawdę duża ilość tych drobinek. I to jest numer pięćset pięćdziesiąt cztery. Gdybyście mieli jakieś pytania, przypomnę tylko pięć mililitrów, data ważności dwa lata od otwarcia, cena, jeżeli jesteś konsultantką, czternaście dziewięćdziesiąt, jeżeli nie, szesnaście dziewięćdziesiąt. W zależności od ofert też ta cena może się różnić ze względu na fajne promocje. Czasami się zdarza pięć plus pięć, wtedy macie dziesięć lakierów w cenie pięciu, więc jeżeli interesuje Cię ta firma, warto buszować, warto coś fajnego znaleźć. No i tak wygląda moja kolekcja lakierów Claresa. Nie będę więcej inwestować w te lakiery. Zmieniam markę, ale więcej o tym powiem Wam w następnym filmie. Do zobaczenia.